Siemanko, witajcie. Dzisiaj przyjrzymy się dość nietypowemu samolotowi, helikopterowi. Jak to z nim jest? Osprey jest pierwszym produkowanym seryjnie statkiem powietrznym z obracanym układem napędowym z wirnikami o średnicy 12 metrów umocowanymi wraz z silnikami i układami przeniesienia napędu w gondolach na końcówkach skrzydeł. Maszyna ta startuje i ląduje jak śmigłowiec, kiedy gondole z silnikami ustawiane są pionowo, a wirniki są w pozycji poziomej. Po starcie gondole obracają się i po 12 sekundach zatrzymują w pozycji do lotu poziomego. Osprey może też startować podobnie jak samolot krótkiego startu i lądowania po obróceniu gondoli napędowych o kąt 45 stopni. Dla zmniejszenia miejsca zajmowanego przez samolot można złożyć jego skrzydła i wirniki, co zajmuje od około 90 do 120 sekund. Osprey został opracowany wspólnie przez Bell Helicopter Textron, produkującego skrzydła, gondole silnikowe wraz z silnikami Rolls-Royce'a, wirniki, układ napędowy, powierzchnie sterowe ogona i rampę załadunkową oraz Boeing Company, produkującego kadłub, kokpit, awionikę i układ sterowania. Spółka produkująca Ospreye nosi nazwę Bell Boeing. Także jeśli podobał Wam się filmik z tym ciekawym statkiem powietrznym, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, napiszcie też komentarz, oczywiście zasubskrybujcie kanał, żeby nie pominąć kolejnych filmików. Dzięki Wam za obejrzenie, trzymajcie się, cześć, pa!